If you want this track, you can have it for free. You can download the sound as an MP3. You can share it with your friends and burn it on a CD. Then play it in your stereo, 'cause it's CC. You can turn up the volume, you can blast it loud. You can let the whole town know you're down.
W poprzednim odcinku.
Come on, come on, bitches, come on. <laughs> Oni są zwałowi. No dobra, no i wbijajcie, kochani, uciekajcie! Wszyscy! 0 pozostałych, 45 uratowanych. I co? I idzie mi na razie zajebiście.
Dzisiaj.
Hej, z tej strony Kyuukei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Abe Exoddus. Swoją drogą, co tam pozytywnie słychać nowego? Żeby wziąć tego szarego typa, musimy najpierw rozbroić bombę. O tak, w ten sposób i wyłączyć ostrza. Ale to trzeba wejść na górę, co akurat jest logiczne, bo tu są wajchy. Ależ zajebisty komentarz normalnie. Dobra. Yo. Come on. Szara bitch. Szara mysz. No i wbijaj tu w sumie. Dziękuję bardzo. Teraz trzeba iść tutaj. I musimy pamiętać, żeby wziąć go, zawołać od tej strony, żeby on szedł w prawo. O! Dziękuję bardzo. Hop. I tu jest nam potrzebny kamyczek do rozbrajania tych śmiesznych bombek. I tutaj go możemy wziąć. No to chodź, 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 chodź. Chodź i tutaj cię zatrzymamy. Zajebiście, że się zgadzasz? Nie kuj windy, bo mi dziurę pod stopami zrobisz, koleś! Uciekaj stąd może, co? Widzieliście go? Widzieliście? Co to tutaj będzie? Tu, o, tu widzicie? Są butelki. Butelki są. Czyli trzeba skoczyć tutaj. I do góry. Da, da, da. I kolejnych dwóch uratowanych. I to chyba wszystko. I hope so. I teraz jump nad ostrzem. Pięknie. Teraz coś, czego nie lubię. Uwaga, uwaga, uwaga. Ło, wyszło. I teraz tutaj, uwaga, jump. Ło. I jump do góry. Ah, ukryte przejście na ukrytym przejściu. Zajebiście. I teraz czy mi się to uda? Uff, udało. Kurwa, nie udało mi się! <laughs> Jeszcze raz.
Jedziemy z kiesy. Pyk. Pyk. Jo, ziom. Aha, ziomy. Są dwóch. Okej. Podajcie. I jump. Okej. I teraz tutaj znowu ten shitowy. O! Okej. Do góry. To. Pyk. I teraz uwaga. <clears throat> Jeszcze raz. Hop. Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie! Dobrze wam poszło. Znacie choreografię na wylot. I jump. I teraz tutaj. I znowu tutaj będzie ten. Okej. I teraz tutaj. I jump do góry, jump do góry, jump na dół. Teraz uwaga! Trzeba zrobić save'a, uwaga. F5 to było, dobra. Jedziemy, uwaga, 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 uwaga. Aha! Udało się. Teraz musimy znowu wyłączyć te ostrza. Bo przecież jak żeby inaczej. Okej. Aha, to taki manewr, dobra. Czyli biegniemy jeszcze dalej. Aha. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, możecie poczekać. Dziękuję bardzo. Tutaj się to chamsko włącza, nie? Chamskie, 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 strasznie chamskie. Też tak samo. Dobra, będziemy teraz w dół. Aha, jeszcze nie mam. Nie bij go, nie ślepy! Szybko, szybko! Do mnie! Uciekamy! I teraz patrzcie na to! <laughs> Dobra. Poczekaj tu, bo ja nie wiem, co jest dalej. Aha. Dobra, na prawo jest wyjście, z tego co pamiętam, więc jeszcze nie. A tu aż 7 typów jest do ratowania. Jesus. Jesus. A tutaj co jest? A, taki manewr, dobra. Mamy teraz tam windę, żeby włączyć ostrza. I można ich ratować. Teraz tylko jeszcze wrócimy windą. Dobrze, ten koleś nie poleciał tutaj do tego sznurka i nie pociągnął na ostrza, kiedy ja musiałem przejść, bo to by było chamskie, nie? Szary młodokoniku, chodź. Idziemy.
No to come on, come on, come on, bitches, come on! Wait. Tak, tak, na pewno tam kurwa wskoczę. Przecież winda mi jest potrzebna, Jesus. Tutaj trzeba to wyłączyć, to wyłączyć i chyba jeszcze to wyłączyć, jak mi się... O, tutaj kamyczki są. Tu, tu, tu. I teraz wiecie, muszę iść na lewo, sznurek stegować. I jakimś cudem ich tu kurwa stegować. Ale zrobimy sobie save'a, żebym nie spierdzielił i zrobimy taki manewr. I... That's fucking right. A teraz mówię do ciebie. Chodź. I wszyscy. I follow me. Za mną, ziomki. Za mną. Spadamy w dół. Za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Dup i dup. I dziękuję. Dobra. Chodźcie, chodźcie. I co, będzie ich 7 teraz? Sprawdźmy. Dobrze jest? Idealnie. Teraz wystarczy, że nie zginę po drodze. I będzie zajebiście. O! Widzieliście? Prawie się uderzyłem w ścianę. Gdybym się uderzył w ścianę, mógłbym się poślizgnąć i wypaść z windy. O Jesus. Jesus, tu jest skok. Idziemy skokiem. A! Uff, okej. <laughs> Nie ma to jak robić kurwa rozpęd z jednego kroku, nie? Co tu jest dalej? Dalej będzie... O Jesus! O Jesus! I hate this shit. Ten etap jest jednym z najgorszych etapów w tej kopalni. O, skradamy się, skradamy. Skradamy się, skradamy, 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 skradamy. Skradamy się, skradamy. Ciam w dół. Okej, tu już spokojnie, bez... Okej. Skradamy się, skradamy. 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 O! O! Skradamy się. O!
Skończcie mi naświetlać dupę! Skończcie się! I teraz jump. I jump. I jump, jump. I patrzcie na to, kochani, bom! Rozpierdol! Tak jest. Teraz będziemy jeździć kółeczkiem. I ogółem mówiąc będzie przejebane. <laughs> Dobra, tu się muszę tu zatrzymać i uratować tych ziomków. Te, niestety. Ale to w kolejnym odcinku! Więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się pozytywni.
Hello. Hello.
Subnij mnie.
Okay.